Dzień dobry, dzień dobry, Wiktor Bida z tej strony, SparringPartner kropka p l, a dzisiaj ze mną współorganizator dzisiejszego zamiesza- zamieszania, Sensei Sylwester Sypień. Dzień dobry.
Witam wszystkich, U S.
E, Sensei, takie pytanko, no bo zorganizowaliście po raz kolejny duży turniej, e, na, tym razem na skalę ogólnopolską, z takim przydomkiem Mistrzostwa Polski Open. Czy to jest taki turniej, który jest trochę bliski twojemu sercu?
Jak najbardziej. Zawsze wszystkie turnieje w kategorii otwartej no, były moimi ulubionymi turniejami. Zawsze tak mam taki szacunek do zawodników, którzy walczą w kategorii otwartej. Szczególnie tak dzisiaj finałową walkę Wiktor Kolajak z naszego klubu, który raczej wagowo odbiegał od wszystkich swoich przeciwników, pokazał naprawdę no, niesamowity duch walki, wytrwałość i doszedł do samego finału, stoczył bardzo wyrównaną walkę z Patrykiem. Także e, no, ten turniej, jeszcze raz podkreślam, jest bardzo bliski mojemu sercu.
E, Sensei, ja generalnie zanim jeszcze podsumujemy samą organizację i w ogóle może poziom tego turnieju, to chciałbym właściwie zapytać o to, bo dzisiaj mieliśmy przyjemność, naprawdę dużą przyjemność popatrzeć. W mojej opinii dwie najlepsze walki na tym turnieju to był Patryk z Filipem Lenkiewiczem, czyli dwóch zawodników z dwóch światów wagowych. I druga walka, Kuba Pałaszewski właśnie z Wiktorem Kolają. Też poniekąd dwa różne światy wagowe. Czy ty jesteś entuzjastą tego, że ci zawodnicy z niższych wag wchodzą do kategorii Open i próbują swoich sił?
Oczywiście, jak najbardziej. Karate e, nie ma podziału na kategorie. Sam ty, sam ty, przykładem tego są Mistrzostwa Świata Open, które się odbywają raz na cztery lata i w historii wszystkich zawodników, którzy startowali, nie grywali sami ciężcy zawodnicy. Także jestem naprawdę, mam wielki szacunek dla tych, którzy decydują się, szczególnie z tymi, e, dla tych zawodników, którzy ważą po siedemdziesiąt kilka kilogramów i mniej, bo też byli, taki, byli tacy zawodnicy i stają na, naprzeciwko takim kolosom jak Patryk czy e, Filip Maksymowicz. Także to pokazuje prawdziwego ducha karate i jak ktoś oglądał ten turniej, to może stwierdzić, że wcale nie jest to walka jednostronna.
No tak, to rozmawialiśmy z Patrykiem i z Wiktorem przed chwilą i oni rzeczywiście stwierdzili, że może to nie jest tak, że jakoś jest trudniej, ale jednak zupełnie inaczej. A powiedz mi, Sensei, z twojej perspektywy, dlaczego jednak ci mniejsi zawodnicy mają obawy i nie chcą próbować swoich sił w takiej kategorii?
No to jest chyba prosta odpowiedź. No jak się staje naprzeciwko kolosa sto kilka kilogramów, a ma się siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt, no ten strach przed tym zawodnikiem jest duży, ale jak pokazują te walki, wcale a ten strach nie może, znaczy strach będzie, ale wcale ten zawodnik lżejszy nie jest na straconej pozycji. Bo mieliśmy tu kilka takich walk, które pokazywały właśnie to, że no Wiktor, sam Wiktor siedemdziesiąt siedem kilo, siedemdziesiąt sześć teraz.
No, walka z Filipem, Filipem Maksymowiczem, trzydzieści cztery kilo różnicy z tego co wiem, wagi na korzyść Filipa. No i Wiktor naprawdę stoczył bardzo, bardzo dobrą walkę. I taka sama z Patrykiem, Patryk sto trzy, tutaj też trzydzieści kilogramów ponad, no prawie trzydzieści kilogramów różnicy.
E, nie pomijając trochę kobiet, które dzisiaj walczyły, bo to jest zdecydowanie tak, że dziewczynom jest trochę bliżej do tej kategorii Open i one chętniej startują. E, masz na to jakąś swoją opinię, dlaczego tak się dzieje?
No ja myślę, że dziewczyny po prostu są takie z natury bardziej zawzięte. Zresztą jak się ogląda walki dziewczyn, to ja lubię patrzeć, bo tam widać, no może nie zawsze taktyka jakaś jest, ale to serce do walki u dziewczyn jest naprawdę niesamowite i nigdy nie można odmówić dziewczynom tego. Nieraz u facetów się dzieje tak, że ktoś taktykę tam kombinuje, u dziewczyn po prostu jest ogień od początku do końca i myślę, że to jest właśnie to, jest właśnie to, że te dziewczyny jak już wyjdą, staną na przykład siebie, zresztą finał, finał kategorii kobiet pokazał to. Nie wiem, ile dziewczyna e, lżejsza miała, ale z tego co wiem, to jest mistrzyni Polski chyba do pięćdziesięciu pięciu czy do sześćdziesięciu.
Tak, tak, ona powiedziała, że bije się w pięć pięć generalnie, natomiast czasem rzeczywiście wypady do sześć zero się zdarzają. No Iwona jest dużą zawodniczką, rzeczywiście tam też jest gabaryt solidny.
Czy pięć pięć, czy sześć, już to nie robi różnicy, ale naprawdę walka była na niesamowitym poziomie i też byłem tutaj pod wielkim wrażeniem. No, od początku do końca i tam nie było ustępowania, ustępowania zawodnicy yy, cięższej. No tutaj to chyba była przewaga około czterdziestu kilo chyba.
No, może tak być.
Może nawet więcej. Już nie będę zaglądał w kilogramy kobietom, ale, ale duża różnica wagi była.
No, to jest tak, że obie dziewczyny w sumie powiedziały, jedna w trakcie rozmowy ze mną na kamerze, dru- druga poza, że jednak dążą do tego, żeby być takim poziomem i legendą kategorii Open jak twoja żona, Shihan Agnieszka. Także myślę, że cel stawiają wysoko.
No, są młode dziewczyny, mają naprawdę ku temu yy, yy, powody, żeby tak myśleć, bo co, to, co dzisiaj pokazały, to pokazuje, że mają i serce do walki. A co, serce to jest jedno, ale drugie przygotowanie e, techniczne, wytrzymałościowe, szybkościowe, siłowe, wszystko tutaj było. Także młode dziewczyny, tego im życzę, żeby jedni odchodzą, drudzy przychodzą na ich miejsce i to jest naturalna kolej rzeczy. I właśnie fajnie jak tak jest, że nie, nie jest tak, że jedni odchodzą, potem nie ma długo, długo nic, tylko jest jakieś następstwo tych zawodników.
E, Sensei, na ile taki turniej jest problematyczny w organizacji? No bo wy, ja mam wrażenie, organizujecie te turnieje hurtem i chyba to po prostu lubicie trochę sobie tak utrudnić e, życia e, klubowego. E, czy właśnie macie na to jakiś swój sprawdzony sposób i idzie wam łatwo i przyjemnie?
Ja, wy to bym nie używał takiego słowa. <laughs> Jest tutaj jedna osoba i to jest moja żona, która mówi, dobra, jeszcze ten turniej, jeszcze ten zrobimy, ale prawda jest taka, że jeżeli robi się turniej kilka z rzędu, to jest dużo łatwiej, bo jeżeli się robi jeden turniej e, na cztery lata, to cały czas się jest amatorem, bo nie pamięta się, co, co było nie tak przed czterech lat. Jeżeli robi się turniej po turnieju, jest to dużo łatwiej. No ale ta, ta impreza była W organizacji bardzo przyjemną imprezą. W porównaniu do Mistrzostw Europy, gdzie startowało prawie siedemset zawodników, sześć mat, zamieszanie niesamowite, tutaj dwie maty. Po prostu był czas na to, żeby usiąść, pogadać z kolegami przy kawie, porozmawiać, podyskutować o walkach. Także takie imprezy jak, jak te Mistrzostwa Polski, ja jestem chętny do organizowania i je mogę organizować.
No, jest osiemnasta trzydzieści, a my mamy posprzątaną halę, nagraliśmy wszystkie wywiady i właściwie zaraz pojedziemy do domu wszyscy.
Czas jest niesamowity. My już mamy wszystko na autach. Jedno auto jedzie, odnosi maty, jutro ja w poniedziałek oddaję drugie i mamy po zawodach. Także naprawdę, jeżeli chodzi o czas, poszło bardzo ładnie, nie było jakichś przestojów. Takie imprezy to się organizuje naprawdę z przyjemnością.
Sensei, jeszcze dwa słowa na temat Mistrzostw Świata, które się zbliżają, bo już za miesiąc lecicie do Japonii wszyscy wspólnie, rodzinnie?
Tak, tak. Tradycyjnie cała rodzina, dzieci, wnuki, synowe, prawie śmieje się, ciotki, wszyscy jadą.
Czyli Patryk, jak ostatnio mówił, że nie potrafi pojechać na turniej bez rodziców, to jednak się od wielu lat nie zmieniło.
No Patryk ma trzydzieści trzy lata, e, startował no, w dziesiątkach, jak nie wiem, czy nie w setkach turniejów. Na jednym chyba był beze mnie. Raczej wszyscy się śmieją, mówię, Patryk, pojechałbyś kiedyś na zawody bez taty, bo tak jakoś głupio, już czas najwyższy startować bez rodziców, ale jakoś tak się nie udaje, bo e, oprócz tego, że byłem zawodnikiem, to dwa, że to jest mój syn, a druga rzecz jest taka, że ja po prostu kocham to karate i nie wyobrażam sobie, żebym nie pojechał na jakieś zawody. No, mimo że tych, tych zawodów jest tak dużo, to ja oglądam je z zaciekawieniem i, i każde zawody są dla mnie naprawdę niesamowite i przeżywam je bardzo.
Podsumowując, masz jakiegoś swojego faworyta, uwaga, poza własnym synem na te Mistrzostwa Świata? I jeszcze drugim przybranym synem Wiktorem Koleją?
Nie mam.
Ten turniej się nie liczy bez nich.
No oczywiście, no co, jak mogę być jako trener o faworycie, że ma wygrać Jeremienko, czy ma, no, <laughs> czy ma wygrać, wygrać Japończyk rozstawiony z nim numer jeden.
O, słoneczko, ja już lecę.
Myślę, że każdy z nich jest do pokonania i jak nie będziemy wierzyć w swoich zawodników, no to kto będzie w nich wierzył? Wiara w takich zawodach jest bardzo ważna. Jeżeli trener nie wierzy w swojego zawodnika, to zawodnik przestanie wierzyć w siebie. A bez przekonania, że zostanie mistrzem świata, to się nie uda. Także jedziemy, trzymamy kciuki mocno, no i walczymy.
Czyli...
I fro-, chciałem jeszcze dodać tylko, że forma naprawdę się buduje. Zresztą było widać tu na tym turnieju. E, pamiętam jeszcze, byliśmy na wielu sparingach, mhm. takich e, z mocnymi, między innymi z Mariuszem Mazurem, e, z Markiem Wolnym e, i z wieloma innymi zawodnikami. Nie chcę tutaj wymieniać wszystkich, bo mogę kogoś pominąć, ale byliśmy na sparingach i nie było tego jeszcze, ale byliśmy na nich miesiąc, półtora miesiąca temu. Teraz widać, jak ta forma się buduje e, z tygodnia na tydzień. Mamy nadzie- mam nadzieję, że to jeszcze nie jest ostatnia, bo te szlify ostatnie są bardzo ważne i zostało nam jeszcze no, cztery tygodnie treningów i jedziemy.
Um, no dobra, to zróbmy tak. Ja ze swojej strony chciałbym się zapowiedzieć, że wpadłbym do Wrocławia, kiedyś może przejazdem, a mamy czasu trochę.
I ja zapraszam do podcastu Czarne Pasy Gadają. I Sensei ciebie, i Shihan Agnieszka. Nagramy was osobno, żeby e, jednak można było posłuchać, <laughs> jakie macie różne e, podejście do karate, bo to jest sobie ciekawe.
Porównać?
Jesteście taką rodziną karatecką, że to może być naprawdę bardzo ciekawy temat. Patryka już kiedyś nagraliśmy, także pytanie, czy e, zaproszenie przyjęte.
Oczywiście, jak najbardziej. Będź we Wrocławiu, zapraszam śmiało. Możemy się spotkać w klubie, u nas w domu, możemy pójść do knajpy, nie ma problemu, chętnie porozmawiamy.
Świetnie. No to cóż, ja dziękuję tym razem za zaproszenie na Mistrzostwa Polski Open we Wrocławiu. Mam nadzieję, że jak będziecie robić kolejne turnieje, to też będę miał okazję przyjechać i zobaczyć, co dobrego tu zrobiliście tym razem. E, macie w planach coś następnego?
Tak, za dwa miesiące na tej hali organizujemy duży turniej Chiban Cup, międzynarodowy turniej. Ostatnio w zeszłym roku na tym turnieju startowało y, ponad czterysta zawodników z trzynastu krajów, y, z Europy i nie tylko. Także już no niektórzy się śmiali, po co my to rozbieramy wszystko tutaj, całą tą <laughs> konstrukcję.
Zbudujcie swoją halę po prostu.
Tak, o, to by było chyba najlepsze wyjście, bo już za dwa miesiące.
To co miesiąc turniej po sprawie. No dobrze, słuchajcie, także ja bardzo wam wszystkim dziękuję za wysłuchanie, mam nadzieję, wszystkich wywiadów i tego nagrania tutaj z Sensei Sylwestrem. No i cóż, do zobaczenia gdzieś wkrótce.
Us, do zobaczenia. Dziękuję wszystkim. Us.
Us.
Pozdrawiam.
Dzięki.